Cześć, w dzisiejszym odcinku szukamy kopalni chromitu na Czernicy i widzimy się przed wejściem. Dobra, jesteśmy w kopalni chromitu na Czernicy. Dało się wejść do środka, bo ktoś zrobił coś bardzo niedobrego i uszkodził kratę. Po lewej stronie mamy mały odcinek, który nas do niczego nie zaprowadzi. Właściwie donikąd, a nie do niczego. Zobaczymy teraz w prawo. O, zaczyna się błotko. <laughs> A w prawo podobnie. Mały odcinek i koniec. I jak zawsze pełno komarów. Pewnie to nawet widać. Gdzieniegdzie leje się woda. Ale ogólnie nie ma tragedii. Pytanie, co będzie na dnie, bo szczerze mówiąc, to ja mam obie ręce zajęte. Jakbym się tak teraz wywalił gdzieś, to by mogło być niefajnie. Na dole widzimy podkłady, a ogólnie sztolnia na razie jest sucha. Widać, że ktoś niedawno był. Chociaż niekoniecznie niedawno, no po prostu zostały ślady butów. I cała masa belek od obudowy. Chociaż gdzieniegdzie widać, że obudowa jeszcze się trzyma.
Tutaj wygląda, że chyba będzie więcej wody. Nie mam pewności. Ale no tak chyba trochę więcej może być. A nie, jednak nie ma tej wody tak super dużo. Tylko takie pozory były. Otwory po wiertłach. Fajnie się zachowało. Tutaj nawet widać przekrój. Cały czas na dole widzimy podkłady. Aż dziwne, że zachowało się to w takim fajnym stanie. No, widzimy po lewej stronie taką pierwszą, większą odnogę. Idziemy sobie tu zobaczyć. Okej. Ho, ho, ho. Niewygodnie. No i tutaj już korytarz kończy się zawałem. Idziemy dalej. No to już wody jest jakby więcej. Ale w tą stronę przynajmniej wszystko widać, bo jeszcze nie zdążyliśmy jej zmącić. Z powrotem będzie gorzej. Mam tylko drobną nadzieję, że uda się dojść do końca sztolni bez woderów, których oczywiście nie mamy, no bo jak żeby inaczej. Na razie jest ok. Ale wody faktycznie więcej. I zaczynają się malowidła ścienne.
To dopiero zaczyna to konkretnie wyglądać. Z prawej strony będziemy mieli szyb. To jest ogólnie taka większa komora. Pierwsza taka większa, bo wcześniej takiej nie było. I z prawej strony jest szyb, który wygląda w ten sposób. Nie chciałbym tam wpaść. A z lewej strony to chyba da się pójść naokoło, nie jestem pewien. Nie podobają mi się te blachy na dole, ale chyba są po prostu tak luzem rzucone, raczej tam pod spodem nic nie ma. Widać na jednej wybrzuszenie.
Jak tu wpadnę, to się utopię?
Tak, to jest szyb. Szyb ślepy. A tutaj droga leci dalej. Nie wiem jak tutaj, bo nie wiem, czy coś pod tym jest. Raczej nie, ale uważaj. No. O,
Ja bym nie ryzykowała.
i tutaj widzimy kapitalny kawałek zachowanej obudowy. Dokładnie. Wygląda super. Ojeju. Czemu te kamienie tak muszą przeszkadzać?
Tak, i myślę, że ja będę tu stać i czekać.
Nie, chodź ze mną. O. Najpierw skręciliśmy w prawo, a teraz idziemy z drugiej strony. Jeszcze to pokażę. O. Poszliśmy najpierw tam, a teraz tu. Tutaj kawałek lutni się zachował. Trzeba przyznać, że ogólnie zachowało się tu bardzo dużo rzeczy. Najpierw mamy korytarz po lewej, a później pójdziemy do korytarza po prawej, ale szczerze mówiąc to taki mini labirynt się tu zrobił, bo mamy tu korytarz i szczerze mówiąc nie jestem pewien, dokąd on prowadzi. Idziemy zobaczyć.
210, kolejne oznaczenie, czyli faktycznie jesteśmy prawdopodobnie na 210 metrze. Tym razem założyliśmy sobie długie rękawy, żeby nas nie gryzło paskudztwo po drodze. Ale szczerze mówiąc, to teraz temperatura w sztolni jest w sam raz, czyli w krótkim rękawie to pewnie byłoby trochę zimno. Kolejne miejsce, gdzie jest świetnie zachowana obudowa. Może tak pokażę. Wygląda to mega. Trzeba tylko uważać na tą kapiącą wodę, bo graty nie są wodoodporne. Wow. Ha. Miejsce konkretne. Robi wrażenie. Jeszcze więcej się zachowało niż w Kojęcinie. I czyżby to był koniec? Tak mi się coś wydaje. No dokładnie, doszliśmy do końca tej jakby lewej odnogi, która na pierwszy rzut oka wygląda tak, jakby po prostu <laughs> zawracała dosłownie. To teraz pójdziemy sobie dalej prosto. Właściwie prosto, no ciężko to nazwać, że to jest prosto. Wrócimy po prostu do tego rozwidlenia i wybierzemy drugą odnogę, jeżeli ona gdzieś prowadzi, ale powinna. Oj, oj, oj. Dobra. Ostrożnie, trzeba się przedrzeć przez tą obudowę. Znaczy przez to zawalisko. Kurde, to bym przywalił.
I teraz tak się zastanawiam, czy może koluszki, czy może centrum. To idziemy najpierw do centrum. Też znowu widać otwory po wiertłach. 240. Kolejny otwór. Uwaga pod nogi. Coś nam tutaj odbija światło. No i niestety w centrum dalej nie pójdziemy. Tutaj nawet widać przodek. O. Dosyć ciekawa sztolnia, trzeba przyznać. Nie jest tak, że jest tylko jeden korytarz i koniec. No dobra. Wróciliśmy do naszych hieroglifów.
Także teraz to jest prawa odnoga. Wcześniej byliśmy w lewej. Chociaż tutaj mam wrażenie, że też niedługo zastanie nas koniec. Czyżbym się mylił? Nie. Dotarliśmy do końca. I znowu otwory po wiertłach. Dobra, wychodzimy z powrotem do góry. Do góry. Oj, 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 z plecakiem ciężko. Trochę już się ciemno zrobiło.
Ale ciągnie po ziemi tej sztolni.
I pełno komarów. No, to wydostaliśmy się. Kopalnia chromitu. Kolejne miejsce zwiedzone. Także do następnego odcinka. Na razie.